The pigeons must have very good tail, you see, not, yes, cock and good tail, yes, and all the rest, but good wings, they must have, yes, short wings, good back.
But cock and hen or can be compensated? Short wing. But do you see differences between sprint, middle, long and long distance birds in terms of body construction? If it's more important for sprint or other way around?
Yeah, I can speak sure with for sprint and middle long distance. Long distance pigeons, I don't have many experience. I have long distance pigeons, but they don't have the same constructions, but I don't know which is the best. For sprint, I know the best constructions for the pigeons here.
Czyli tutaj jest w rękach, akurat oglądam jedną z najlepszych jego samic, czysty Van Loon. Samica właśnie tak, to co powiedział wcześniej, o pięknie długiej kości, bardzo dobrze zamknięta, bardzo drżąca, bardzo krótkie skrzydło, po prostu nie da się go niemalże otworzyć. I to jest właśnie to, co Philippe powiedział, że takie gołębie wie, jak mają wyglądać gołębie na krótki, średni dystans i ten gołąb według niego ma wszystko, co powinien mieć. Także jest naprawdę bardzo, bardzo harmonijnie zbudowany, inteligentny, spokojny. Teraz Filip zaprezentuje najlepszego swojego gołębia rozpłodowego. Jest to Dick Argenton, bardzo wybitny gołąb. Ja już go miałem okazję wiele razy oglądać. Mam jego całkiem pokaźną gromadkę dzieci. Jest to gołąb 2001 rok, czyli ma 16 years.
Yes.
16 lat gołąb. Still youngsters?
Not a lot, two this year.
W tym roku tylko dwa młode, ale jest to gołąb, który ma 16 lat. W ręce naprawdę wygląda całkiem dobrze, wibracja, całkiem napięte mięśnie jeszcze. Także jest to gołąb 16-letni. Jest dziadkiem dwóch złotych medalistów, także to naprawdę referencje gołąb ma świetne, bo rzadko który gołąb za życia może się poświęcić, właśnie poświadczy tym, że ma dwoje wnuków, które zdobyły złote medale, także two gold medals, grandfather.
Yes, grandfather, two gold medals.
Yeah. And then fifth national Poland last year as well.
Yes.
Yeah? 9-1. Także dwa złote i w zeszłym roku miałem jego wnuczkę, również piąta w Polsce była w kategorii H. Braknął jej też jeden konkurs dobry do olimpiady, bo miała 13,70 w H. Także to naprawdę jest gołąb wybitny. Do tej pory rządzi, ciągnie skrzydło, nie pozwala sobie. No i to jest właśnie najlepszy Engels, jakiego ma. Jest to gołąb, który naprawdę nosi miano ojca rodu, bo wybitne, wybitne cechy przekazuje.
Special qualities for breeding, but
To jest Derby, którego tutaj widzimy na zdjęciu. Tutaj jest Derby.
yeah, there.
To jest najlepszy gołąb w ostatnim czasie, jakiego Philippe Posiadał głównie w lotach. Jest pewnie jakąś tam domeną, że wybitne lotniki rzadko bywają w rozpłodzie i tutaj raczej dalsze pokolenia dzieci jego bezpośrednio nie były dobrze lotowane, ale już na obcych gołębnikach wnuki świetnie się spisują. Też gołąb bardzo witalny, bardzo taki narwisty, ale jest to gołąb już z cechami takiego właśnie sprintera. And this is the grandchild of Dick Argenton, or?
No, he's the grandson of Naria. Grey eyes to him.
Czyli będzie się starał i stara się co roku dobrać do niego bardzo dobrą samicę, bo jest to doskonały lotnik.
And after the youngsters can be very good for breeding.
Natomiast według niego nie ma tych wybitnych cech w oku rozpłodowych, jakie powinien mieć. I będzie się starał do niego dobrać w tym roku kolejne samice, które z odpowiednimi oczami, które według niego no, powinny coś wydać.
This pigeon is son of Olympis with Venus. And I think that's my new best breeding pair for the future, because I have, I think, very good, I will have very good pigeons from this strain of pigeons. And he is very inbreeding on Dick Argenton. The father is Olympis. Olympis is already inbreeding on Dick Argenton and direct son of the Olympic gold medals in Nitra category G.
Okay.
And the mother is Venus, direct from Dick Argenton with Marike. So we have 3 times Dick Argenton very close in the pedigrees. And you have all the best reference for me to be in the loft for breeding. Yeah.
We need yeah, stronger hand with back, yeah?
Yeah.
So what kind of bird it is?
Yes, this pigeon is a new one. It's a direct son of Rudy from Gabi van den Abel. Yeah, I buy these pigeons with his sisters to cross with Lady Gondor and Bliksem Blue, because we have a lot of ask for this strain of pigeons, and we want to keep the strain from the Bliksem very inbreeding on my loft, yeah.
Okay.
And after, youngsters can be crossed for racing, but the only grandson of granddaughter of him. From him I will only breed with direct original from Gabi. Yeah. You have very good wings, you have good, very good powerful, and you have a very good eyes to mate with Bliksem Blue, because Bliksem Blue have very, very dark eyes, and this one have a good eyes to mate with Bliksem Blue.
Jest to syn Rudiego. Kupił go razem całe gniazdo, czyli brata, siostrę. Gołąb o naprawdę bardzo krótkim, mocnym przedramieniu, super wibracji, pięknym upierzeniu.
Jest to gołąb, który będzie dodawał do gołębi Van den Abele, które już miał u siebie od można powiedzieć dłuższego czasu w celu właśnie utrzymania tej rodziny, bo są to gołębie, które mają bardzo cenne cechy względem jego.
That's Bliksem Blue, direct daughter of Bliksem from Gabi van den Abel. And that's one of my best breeding hens for the long distance. She have one fantastic eyes for breeding, and I will pair with the King Rudy, the son of Rudy. She have now 12 years. She have youngsters, so she's yes,
12 years. Czyli to jest samiczka Bliksem Blue, córka Bliksema.
yeah. The wings is not very good.
Sparowana teraz jest właśnie z samczykiem, który żeśmy wcześniej widzieli z Rudim, synem Rudiego. Jest to samica 12-letnia, aż nie do wiary, naprawdę kapitalnie wygląda, pięknie zbudowana, w dalszym ciągu dobra w rozpłodzie, młode hoduje. To, co było na zdjęciu widać, to w naturze to oko jest jeszcze piękniejsze, jeszcze lepiej ubarwione, o niesamowitej pracy, także naprawdę widać, że jakość w tym gołębiu i też Philippe zaznaczył, że jest to jego najlepsza samica. Bardzo dużo referencji od hodowców, którzy zakupili potomstwo z niej, czy nawet wnuki. Bardzo, bardzo dobre rezultaty na dalszych dystansach. And I will look for her one more thing. <laughs>
Yeah, she have or not, I don't know.
You see? Just part around.
Ah yes, yeah.
And that's typical for birds with white flights, that they have sometimes just part, not complete, yeah?
Hmm. Ah, yeah.
Short, black.
Ah yes.
That's typical. I see blue white flies, they have all like this, huh?
That's.